Tydzień temu Noel i jego wspólnik zaprosili nas do swojej firmy, abyśmy tam mogli uwielbiać Boga. I nieważne gdzie, nieważne jak, ważne, że razem wciąż idziemy w tym samym kierunku, w kierunku naszego Boga. I zobaczcie, z Bogiem nigdy nie ma nudy. Uwielbienie wśród patelni i ekspresów do kawy. Fajnie.
Gdy go wielbisz, On wstępuje pośród nas. Gdy go szukasz, On pozwala znaleźć się. Gdy go wzywasz, On objawia się. Gdy go wielbisz, On wstępuje pośród nas. Jahwe, Twa moc potężna jest. Jireh, On odkupił nas. Rafa, w nim uzdrowienie jest. On wyzwolił z kajdan nas. Jahwe, Twa moc potężna jest. Jireh, On odkupił nas. Rafa, w nim uzdrowienie jest. On wyzwolił z kajdan nas.
Za oknem mgła. Nie widać co dalej, nie widać co w oddali. Jest chłodno, jest wietrznie, zapowiada się na deszcz. A w środku domy kwitną jakby nigdy nic rośliny. Niedługo wydadzą owoce. I tak jest z nami, że na zewnątrz może być mgła. Możemy nie rozumieć tego, co się dzieje naokoło. Ale jeżeli karmimy się Słowem Bożym, jeżeli napełniamy się Duchem Świętym, będziemy owocować, będziemy wydawać piękne kwiaty i owoce, tylko dlatego, że On jest w nas. Niezależnie od tego, co dzieje się na zewnątrz i niezależnie od okoliczności.
Kto to jest święty?
Ktoś, kto jest w niebie z Panem Jezusem. Kto słucha Panie Boga.
Człowiek, który umarł i kochał Pana Boga z y, swoim całym sercem.
Pomagał wszystkim w potrzebie i mówił o Panu Jezusie.
Kto lubi Jezusa?
Ludzie, którzy nam pomagają iść w dobrą stronę.
Bóg jest święty.
Opiekuje się innych, którzy mają tak na imię.
Kto umarnie i zostanie święty, no to już święty. Pan Jezus i Pan Chrystus. Ja.
A co trzeba zrobić, żeby zostać świętym?
Generalnie nic, to Bóg wybiera.
Trzeba być miły, pomocny. Życia mu nie szkoda.
Nie ożenić się, żeby dać całe jego e, życie dla Pana Jezusa jak ksiądz. O tobie mówimy, ksiądz Stanisław.
Słuchać Panie Boga. Umarć. Follow God, nie słuchać szatana, kochać Boga, iść za Panem Bogiem. Innym pomagać i robić jakieś jedzenie. To musimy różaniec.
Być dobrym człowiekiem i chodzić do kościoła.
Modlić no.
Nie być niedobrym.
Taki mały, Boże Święty być.
I co z umarli trzeba się modlić, ale można troszkę popłakać.
Starać się wszystkimi bardzo szybko przebaczać.
Być bardzo miłym, przyjaznym. Każdy święty chodził święty.
Trzeba robić różne rzeczy dla Boga.
Pomagać ludziom, a jak się zgrzeszy, trzeba się spowiadać.
Umarną. Taki ja i taki ty, może święty być.
A jakich ty świętych znasz?
Święta Tereska. To się mamy prosto do Pana Jezusa wino. Jezus. Święta Aga i święty Bartek. Święty Maria. Znam Marię, znam Pana Jezusa.
Święty Piotr.
Święty Ante.
Święty Franciszek. Święty Berdykt. Nie.
Benedykt.
Benedykt.
Jan Bosko. Święty Jan.
Znam święta Annę, święta Weronikę.
Tereska. Ona chciała znaleźć windę do Pana Jezusa, tak go kochała. Antoni pomaga wszystkim w znalezieniu czegoś.
O świętej Teresie z Awili.
Święty Jan Paweł drugi.
Święta Jadwiga.
Mary i Jesus. Święta Faustyna. Maryję, Boga, Ducha Świętego. Jezus i Maryję.
Dziękujemy.
Pa, pa!
Bóg mówi w ciszy. Taka zachęta z ostatniej szkoły słuchania Boga. Do mnie Bóg mówi bardzo wyraźnie w pustej plaży, w szumie fal, w tym czasie, kiedy mogę być tutaj z Nim, skupić się na Nim. I nawet latające samoloty tego nie zakłócają. Ogromna wdzięczność.
Cześć, tu Zuzia. Jestem żoną i mamą. Mamą dwóch córeczek, Julii jedenaście lat i Hani pięć miesięcy. Obie nasze córki są cudem dla nas. Julia pojawiła się jedenaście lat temu i byliśmy ogromnie wdzięczni Panu Bogu, że nie pozostawił nas bezdzietnymi, że ja mogłam zostać mamą, że mogłam uczestniczyć w tym całym życiu mam, chodzić na spacery, spotykać się z tymi mamami, rozmawiać, wiecie, o tych wszystkich <laughs> pieluszkach, raczkowaniu. Dało mi to takie poczucie przynależności do wspólnoty.
I e, też wspólnoty właśnie takich e, mam. Szkoła dla nieidealnych rodziców daje szeroki zakres wiedzy, ale jest to też wiedza bardzo konkretna. Można zadać konkretne pytanie, jak wychowywać nastolatkę, jak naprawiać błędy, które już popełniłam, jak uczyć się tych błędów nie popełniać przy tej mniejszej córce. Piękne jest to, że są też inne osoby, inne mamy, które zadają swoje pytania i bardzo często okazuje się, że są one, one też adekwatne w mojej sytuacji. Naprawdę polecam każdemu, kto chce się uczyć, by ich dzieci umiały, że kiedy będą w naszym wieku, dla nich pewne rzeczy będą po prostu łatwe, naturalne i proste.
Niechaj Bóg cię błogosławi po tysięczne pokolenie, twą rodzinę i twe dzieci.
Gdzieś tęsknię za Panem Jezusem.
A na przykład świętego Józefa znasz?
Nie.
Nie znasz, <laughs> okej.
I detektywa.
Bene- Benedykta.
Wyginam śmiało ciało, dla mnie to
Dawno, dawno temu była sobie piękna królewna.
Ziarenko do ziarenka, a kamyczek śpi. Zamknij oczy. Old MacDonald had a farm.
Dzięki unikalnej technologii Thermospot patelnie Tefal gwarantują perfekcyjne rezultaty.
Bo kiedy Bóg zamyka drzwi, otwiera okno.
Mam fryzurę na cebulę. Przestraszyłam panią Ulę.
Hi, I'm Joanna Krupa, and welcome to season two of Poland's Next Top Model.
Teraz będę wychodzić.
So fine.
Niebieskie kwiaty, kolce, niebieski kwiat byłoby prościej, jakbym nie był daltonistą. Niebieski kwiat.
Pokój, dobro. Pozdrawiam Cię serdecznie z bardzo gorącego Gabonu i chciałbym Ci zostawić jedno słowo na niedzielę. Mianowicie często skupiamy się na różnych rzeczach, które są wokoło nas, ale też i w kwestiach wiary na bardzo, bardzo wielu różnych rzeczach. Chodzimy na różne konferencje, na różnego, czytamy różnego rodzaju książki, Staramy się być coraz głębsi, też na pewno szukamy, szukamy Boga w naszym życiu, a Pan Bóg w dzisiejszej niedzieli, w dzisiejszym słowie mówi do nas bardzo pragmatycznie, bardzo praktycznie. Dlatego, że możemy szukać wiele rzeczy i, i być naprawdę zaangażowani w wiele rzeczy, a zapominać o podstawie. I dzisiaj w tej Ewangelii niedzielnej Jezus mówi, że podstawą, bazą wszystkiego jest miłość Boga i bliźniego. Czy czasem nie zapominasz o tym, że o to w tym wszystkim chodzi? Chodzi o miłość. O to, żebyśmy z całego serca kochali Boga i z całego serca kochali bliźniego. A więc do dzieła. I na tą niedzielę, na ten czas, który, na ten nowy tydzień, który jest przed Tobą, chciałbym Cię pobłogosławić. Pan z Wami i z duchem Twoim. Niech Cię błogosławi, strzeże Bóg Wszechmogący i Miłosierny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Pokój, dobro, pozdrawiam Was serdecznie, z Bogiem. Pa, pa.